Cześć, tutaj sarenoQ. Dwa filmy były wczoraj, bo dlatego, że hmm, YouTube te YouTube trochę sam nie wiem, czemu nie jestem taki popularny, po prostu mam tylko sześć subskrypcji, a teraz do odcinka tutaj. Tutaj zrobiłem z gumki. Nie zgadniecie co... Zgadniecie... Przecież jestem debilem. Zgadniecie, to to jest młot Thora. Zrobiłem wczoraj. Wczoraj byłem w szkole, ja wróciłem, bo w szkole sobie pomyślałem, mam taką małą gumkę, coś to. Tutaj przyleciałem śruba, dwie gumki i jest oto młot Thora. Lecz fajnie, jakby coś tutaj postawić. Fajnie ogólnie. Tak. To ogólnie spada. Jak położyłem jedną gumkę, to gdzie tak żeby teraz? Okej, bo mi spadnie za biurko. Dobra, czyli co jeszcze powiem o tym młocie? Bo skoro to jest akurat Mjolnir Thora, ale jak to jest też Fortnite'a, kiedy bo on w tym, bo w tym po prostu zrobili nowy sezon i karnet Marvela. Cieszę się z karnetu Marvela, bo z jakiś inny klas postaci mam tylko Aquamana. Aquamana, Aquamana i Deadpoola. Bo gram ogólnie od ósmego sezonu. Więc i dzisiaj jeszcze będzie moja sawka w Fortnite. No i co? No i pa.